Leszek Szymowski, witam Państwa serdecznie w programie O co chodzi? Dzisiaj temat tabu, temat zakazany, temat, który może dobrze ilustruje tytuł jednej z moich książek. Książek, które, <laughs> dodajmy, nie mogły nigdy liczyć na reklamę w mediach głównego nurtu, czy jak mawia mój przyjaciel Grzegorz Braun, w mediach głównego ścieku, bo ona dotyczy zjawiska, o którym nikt nie chce mówić. Media wobec bezpieki, czyli relacji między środowiskiem mediów a służbami specjalnymi. Jedna z największych patologii postkomunistycznej Polski to są relacje między służbami specjalnymi a mediami. Kiedyś gościłem u siebie w domu pod Warszawą kolegę dziennikarza amerykańskiego. On mi powiedział: słuchaj, dlaczego u was się tak dużo mówi o tym, że współpraca dziennikarzy ze służbami specjalnymi jest hańbiąca? Przecież gdyby do mnie przyszło C I A, to ja bym z tego czuł się dumny, że mają tylu dziennikarzy, przyszli do mnie poprosić mnie o pomoc, to znaczy, że ja się na czymś znam i mogę pomóc swojemu państwu. Tak mówił ten Amerykanin. I pamiętam, że wtedy przy lampce, no może trochę większej ilości lampek dobrego wina, ucięliśmy sobie na ten temat dyskusję, w trakcie której opowiadałem mu właśnie o patologiach wynikających z uwikłania mediów w relacje z bezpieką. Jak słusznie się przyjęło sądzić, media są tak zwaną czwartą władzą. Po władzy ustawodawczej, władzy wykonawczej i sądowniczej. Media zajmują się kontrolą, przy czym jest to tak zwana kontrola społeczna. Rolą dziennikarzy w demokratycznym państwie jest ujawnianie nieprawidłowości w funkcjonowaniu władzy. Pokazywanie merytorycznie, że ten konkretny polityk, ten konkretny urząd, ten konkretny obszar funkcjonowania państwa funkcjonuje źle. Po co robi się to w demokratycznych państwach? Co najmniej dla osiągnięcia dwóch celów. Pierwszym celem jest naprawa wspomnianego źle działającego organu państwowego, czy, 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 czy zdymisjonowanie osoby, która <clears throat> swoje publiczne stanowisko piastuje niegodnie. Kazus kanclerza Austrii w ostatnich dniach, Sebastiana Kurza, który podał się do dymisji po tym, gdy ujawniono jego uwikłanie w afery korupcyjne. Ale drugi powód, nie mniej istotny, to jest stworzenie przez media, w mediach i z udziałem mediów pola do dyskusji o tym, jak powinno funkcjonować państwo i jak powinny funkcjonować poszczególne obszary tego państwa. No bo jeżeli ujawniamy na przykład w mediach, że jakiś, no weźmy dla przykładu sektor obronny, że jakaś część systemu obrony Polski działa źle, to za tym powinna pójść merytoryczna dyskusja z udziałem ekspertów, publicystów, dziennikarzy, polityków także, której celem powinno być znalezienie odpowiedzi na pytanie, no to co zrobić, żeby ten konkretny obszar funkcjonowania państwa naprawić. I na tym polega dobrze rozumiana rola prasy w demokratycznym państwie prawa. Niestety w realiach polskich osiągnięcie tej roli nie jest możliwe ze względu na spatologizowanie systemu mediów, nie tylko publicznych, ale w ogóle, bo czego potrzebuje niezależna prasa do tego, żeby wykonywać swoją misję? Przede wszystkim tego, co w tytule: niezależności. A co to jest niezależność? Niezależność to jest niezależność od jakichkolwiek wpływów służb specjalnych, rządów, pieniędzy, et cetera, et cetera, et cetera. W Polsce niezależność dziennikarzy zniszczono i niezależność mediów przy pomocy trzech bardzo potężnych narzędzi. Pierwszym narzędziem jest, są reklamy ze spółek Skarbu Państwa. Państwo, którzy yy, śledzicie, którzy się interesujecie rynkiem mediów w Polsce, pewnie pamiętacie słynne reklamy czołgów czy łodzi podwodnych w Gazecie Polskiej. Prawda? No ktoś, ekonomista mógłby sobie pomyśleć, że Gazeta Polska jest czytana przez najbogatszych ludzi na świecie, skoro ich stać na to, żeby sobie kupić łódź podwodną albo czołg. A yy, obywatel polski czy dziennikarz niezależny, jak yy, moja skromna osoba, wiedział, o co tu tak naprawdę <laughs> chodziło. A chodziło tutaj o pieniądze, chodziło o dofinansowanie z pieniędzy podatnika poprzez spółki Skarbu Państwa obozu propagandowego, w tym przypadku Gazety Polskiej. Jest to patologia, ale jest to patologia nie obozu PiS, tylko jest to patologia systemu postkomunistycznego, jako, jaki w Polsce mamy, patologia co do faktów. Bo przecież o ile rząd PiS finansuje tam Gazetę Polską, Braci Karnowskich, Radio Maryja, to rząd Platformy Obywatelskiej <laughs> finansował T V N, Gazetę Wyborczą, kogoś tam jeszcze, kogoś tam jeszcze. I patologią nie jest finansowanie tej czy innej gazety, nie Gazety Polskiej czy Gazety Wyborczej. Patologią jest finansowanie ze spółek Skarbu Państwa mediów co do zasady. Dlaczego? No bo jak to działa? Działa to w praktyce w taki sposób, że wydawca się uzależnia od reklam ze spółek Skarbu Państwa, no na przykład właśnie tych nieszczęsnych reklam czołgów, czy, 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 czy łodzi podwodnych, czy czegoś tam innego. I jego celem ekonomicznym jest to, żeby przetrwać. A żeby przetrwać na rynku albo nawet rozwijać się, mieć coraz lepsze wyniki, musi mieć tych reklam jak najwięcej. W związku z czym spółki Skarbu Państwa są dla niego bardzo atrakcyjnym partnerem.
I, ale te spółki Skarbu Państwa nie płacą reklam za to, że chcą reklamować swoje produkty. No po co reklama takim firmom jak Orlen, jak Lotos, jak K G H M, jak spółki zbrojeniowe? No co, przeciętny czytelnik yy, gazety weźmie i pójdzie sobie czołg kupić? No przecież jakaś aberracja umysłowa. Tu chodzi o to, że te pieniądze są yy, formą gratyfikacji dla wydawcy za uprawianie propagandy. No, partia czy rząd nie może oficjalnie wpisać do budżetu, że na taką i taką gazetę przeznaczamy taką i taką kwotę, w związku z czym przeznaczają poprzez spółki Skarbu Państwa. Ale pod jednym warunkiem. Wydawca, czy potem jego redaktor naczelny wie, że ten strumień państwowych pieniędzy skończy się zaraz wtedy, jak kierowana przez niego gazeta zejdzie z linii oczekiwanej przez płatnika, czyli przez spółkę Skarbu Państwa, czyli przez rząd. Ten mechanizm finansowania mediów przez spółki Skarbu Państwa winien zostać zakazany ustawowo i kto pod, pod karą więzienia, kto wydałby z państwowej spółki, czy w ogóle spółki z udziałem Skarbu Państwa, choćby nawet mniejszościowym, jedną złotówkę na <clears throat> reklamie w jakimkolwiek tytule prasowym powinien trafić do kryminału i to by problem rozwiązało. Tego się nie robi właśnie po to, żeby władza miała sposoby na, na finansowanie swojego aparatu propagandowego. To jest jedna patologia systemowa, która niszczy niezależne dziennikarstwo. Drugą to są niezależne prokuratury i niezawisłe sądy. Ja tutaj ze swojego życia mógłbym opowiadać i opowiadać Państwu przypadków, jak to chodziłem po sądach, ciągany tam przez ludzi, którzy w normalnym systemie siedzieliby już albo w więzieniach, albo na ławach oskarżonych. Ja opisywałem ich przekręty, ich afery, czy też ich zbrodnie. I rezultat był taki, że na ławie oskarżenia siedziałem ja, oskarżony o zniesławienie, a nie aferzysta oskarżony o, o, o aferę. No i było też sporo takich rozmaitych wyroków absolutnie krzywdzących i skandalicznych dla dziennikarzy, które właśnie były formą zamykania ust niezależnym dziennikarzom. Ja przecież przez kilka lat chodziłem po sądach z ministrem Ziobrą za to, że opisałem w książce, za, jak to prokuratura chciała mu postawić zarzuty za, w związku ze sprawą tajnych więzień C I A. No przecież oczywiście te zarzuty mu się tam należały jak psu Buda. On powinien już dawno w więzieniu siedzieć w związku z tą aferą. On nie siedzi, jest ministrem sprawiedliwości, a na ławie oskarżonych zasiadłem ja, który to miałem czelność opublikować wbrew, wbrew intencjom pana ministra. No, teraz niestety prokuratura w ręku Ziobry i sądy w ręku Ziobry są takim drugim batem na dziennikarzy, którzy tłamszą niezależność dziennikarską i to jest drugi, drugi Drugie narzędzie państwa do niszczenia niezależności mediów. Ale jest jeszcze trzecie, to właśnie o którym chcę dzisiaj opowiedzieć, czyli służby specjalne. Służby specjalne traktują prasę jako narzędzie do wykorzystywania swoich celów, przy czym to samo w sobie jeszcze nie byłoby złe, gdyby nie to, że te cele, jakie realizują służby specjalne, często są niezgodne z interesem państwa. Często, często służby realizują swoje własne interesy bądź interesy swoich oficerów partykularne, często będące w sprzeczności z dobrze pojętym interesem państwa. Ja przecież pamiętam ze swojego wieloletniego doświadczenia dziennikarskiego, kiedy do redakcji przychodzili różni ludzie związani ze służbami, oferując rozmaite materiały, które miały, które miały, no, teoretycznie miały służyć interesowi publicznemu, czyli temu, żeby opinia publiczna coś tam poznała, a de facto były to rozgrywki między służbami specjalnymi. Ja nawet opisywałem takie, takie historie w gazecie, w gazetach. Pamiętam, jak kiedyś opisałem, bodaj w tygodniku Angora, historię rywalizacji między Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego a Agencją Wywiadu, co doprowadziło do tego, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli kontrwywiad, zamknęła szpiega pracującego dla państwa polskiego, który był, był agentem wywiadu. Głośna taka sprawa w dwa tysiące piątym roku. A to można by o niej mówić i mówić, ale, ale wróćmy do, do służb. Otóż rządy, wszystkie postkomunistyczne rządy bardzo się obawiały niezależnej prasy, bo te rządy składały się oczywiście z aferzystów prawie wyłącznie i nie było im na rękę to, żeby prasa niezależna opisywała, pokazywała opinii publicznej, co tak naprawdę robi rząd. Tutaj nieliczne, nieliczne wyjątki w dziennikarstwie niezależnym, jak moja skromna osoba, też były tłamszone przy pomocy całego tego spektrum środków, jakie państwo ma do dyspozycji. Ale jaką rolę tutaj odgrywały służby specjalne? Otóż taką, że one, działając w interesie swoich mocodawców, czyli rządu, musiały neutralizować zagrożenie, jakie mogłoby płynąć dla tego czy innego rządu z działalności prawdziwie niezależnego dziennikarstwa. I jak to robiono i jak to się robi nadal? Przede wszystkim poprzez werbunek dziennikarzy, poprzez werbunek agentury w środowisku dziennikarskim. Ja kiedyś w roku dwa tysiące siódmym miałem okazję zobaczyć tak zwaną listę trzystu. To była lista, którą sporządził ówczesny szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, pan Święczkowski, na polecenie premiera Kaczyńskiego, który rozważał <clears throat> wtedy przeprowadzenie takiej politycznej operacji jak likwidacja A B W, ujawnienie tam konfidentów. To oczywiście był słuszny pomysł, tylko zostałby źle wykonany przez obóz braci Kaczyńskich, bo A B W to jest instytucja, która najbardziej się w Polsce nadaje do, do rozwalenia i, i zaorania de facto. Tam w jej miejsce trzeba powołać nową, Instytucję dobrze już działającą, ale to jest temat na osobną historię. Natomiast, proszę Państwa, na tej liście trzystu były nazwiska no, ludzi, który, o których ja już wcześniej wiedziałem, że współpracują ze służbami specjalnymi, ale tam było bardzo wielu ludzi znanych Państwu z pierwszych stron gazet, mówię o dziennikarzach, znanych wydawców, znanych redaktorów, także tych tak zwanych śledczych. Przy czym to, co mnie najbardziej szokowało, to okoliczności, w jakich niektórzy z nich zostali pozyskani do, do pracy ze służb-, do współpracy ze służbami, prawda? Można tutaj mówić o jednym ze znanych dziennikarzy lojalnych wobec Platformy Obywatelskiej, który za posadę korespondenta podpisał zobowiązanie do współpracy, potem, potem donosił lojalnie, zresztą nadal to chyba moim zdaniem robi, na swoich kolegów. Można tutaj podać inny przykład jednego z czołowych propagandzistów PiSu, którego zwerbowano na materiałach kompromitujących. Chodziło o jego udział w gwałcie zbiorowym na nastolatce pod koniec lat osiemdziesiątych. Można podawać szereg innych jeszcze takich przykładów. Ja kiedy widzę czasem w telewizji twarze tych dziennikarzy, których nazwiska pamiętam z listy trzystu, bo oczywiście nie mogłem jej skopiować, ale sobie co ciekawsze nazwiska zapamiętałem, to, to mi się chce śmiać, jak widzę ten poziom obłudy i hipokryzji. Po co mediom, po co służbom agentura w mediach? Ano po to, żeby można było blokować niewygodne dla władzy publikacje, a to po to, żeby można było inicjować korzystne dla władzy publikacje. Weźmy przykład. Muszę to Państwu powiedzieć w taki sposób, żeby się nie narazić na kolejny proces sądowy, ale były kiedyś w czasach rządów S L D dwa bloki wzajemnie się z sobą zwalczające, dwa sojusze, Mały Pałac i Duży Pałac. I Duży Pałac doprowadził poprzez media do ujawnienia afery w Małym Pałacu. Mały Pałac się odwdzięczył i również poprzez media doprowadził do ujawnienia afery w Dużym Pałacu. Skutkiem obu tych afer były komisje śledcze, a dziennikarką, która, e, która te afery ujawniała, była tajna współpracowniczka A B W o pseudonimie Marta, T W Marta. Więcej nie chcę mówić, bo nie mam ochoty z T W Martą chodzić po sądach. Zresztą T W Marta jest z tej opcji politycznej, którą sądy popierają, więc nie miałbym tam szans. Kto z Państwa dociekliwy, to może się domyśli, o kim mówię i o kim, o kogo mi chodzi. Ale relacje między mediami a bezpieką, ja tak nazywam te, te służby specjalne tym, tym językiem jeszcze jak za komuny, bo one się niczym nie różnią, Są od początku do końca silnie spatologizowane, bo dziennikarz, który ma kontakty ze służbami specjalnymi, naraża się na manipulacje. No, ja też przecież dziesiątki razy w swoim życiu rozmawiałem z funkcjonariuszami służb specjalnych. No, mam kolegów w rozmaitych służbach specjalnych, czy w czynnej służbie, czy, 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 czy już emerytów, ale bardzo trudno jest, mając takie kontakty, nie dać się zmanipulować. Ja też się niestety kilka razy dałem podejść i wpuścić na minę. Nauczyło mnie to sporo. Natomiast, bo dziennikarz myśli, że to on prowadzi tą znajomość z oficerem służb specjalnych. Niestety często jest w błędzie. I często to oficer przejmuje tą znajomość właśnie po to, żeby wykorzystywać dziennikarza. I jeżeli <clears throat> tu wina jest no, niefrasobliwość takiego dziennikarza, no trudno, no to, to jest ryzyko zawodowe. Natomiast <clears throat> znacznie głębszy problem polega na werbowaniu tych dziennikarzy, czyli właśnie na traktowaniu ich jako osobowe źródła informacji, czy co gorsza, tak zwane źródła manewrowe, czyli ludzi, którzy wykonują kon- konkretne polecenia. Idź do tego, <clears throat> zrób wywiad z tym, nagraj tego, skompromituj tego, opublikuj to. Wiele razy przez te kilkanaście lat mojego zawodowego dziennikarskiego życia zastanawiałem się, czy konkretne materiały głośne w Polsce i publikowane przez moich kolegów po fachu, oficjalnie kolegów po fachu, były pisane przez nich, czy były pisane w gabinetach szefów służb. Relacje między mediami a bezpieką czy, czy służbami specjalnymi powinny zostać prawnie unormowane. Dlatego, że ja akurat opowiadam się za tym, żeby zakazać służbom specjalnym werbowania dziennikarzy. Z całą, z całą pewnością. Ale opowiadam się też za tym, proszę Państwa, żeby, żeby ujawnić konfidentów służb specjalnych w środowisku dziennikarskim nie tylko po, nie, nie tylko tych, którzy współpracowali przed rokiem osiemdziesiątym dziewiątym. Tamci już w większości nie są dziennikarzami, bo już biologia zrobiła swoje. Ale gdybyśmy, proszę Państwa, ujawnili tych dziennikarzy, którzy po osiemdziesiątym dziewiątym roku, także często dzisiaj, współpracują ze służbami specjalnymi, ryk byłby nieprawdopodobny. Mówiłem tutaj o tym panu pozyskanym na bazie materiałów kompromitujących o udział w gwałcie zbiorowym, ale takich ludzi w tym środowisku jest znacznie, znacznie więcej. Mógłbym tu wspomnieć o pani dzisiaj czołowej dziennikarce śledczej czwartej władzy, która została zwerbowana, bo ją zatrzymano za jazdę po pijanemu. Mógłbym opowiadać, opowiadać i opowiadać. Co ciekawe, najbardziej spenetrowanym przez służby specjalne środowiskiem dziennikarskim jest Gazeta Polska. Ale to musielibyśmy na ten temat zrobić osobny odcinek.
Mam nadzieję, jako dziennikarz, jako obywatel, dożyć czasów, w których służby specjalne nie będą mogły werbować dziennikarzy, a prasa będzie rzeczywiście, a nie tylko z nazwy, niezależna. Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże. Akt oskarżenia. Ludzie, którzy stwarzają okoliczności, w których ludzie giną, a giną masowo. To są straty wojenne. Ludzie, którzy odpowiadają za te straty wojenne, są zbrodniarzami. A zegar tyka. Będziesz pan wisiał.